I zapraszam do kolejnego, ostatniego już w tym cyklu, ósmego filmiku z rozwiązywania arkusza próbnego egzaminu ósmoklasisty Centralnej Komisji Egzaminacyjnej z roku dwa tysiące siedemnastego. Zadania od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch. Także zaczynamy. I przechodzimy do zadania dziewiętnastego. Zadanie otwarte za dwa punkty dotyczące zagadnień związanych z kalendarzem. Zadanie zakwalifikowałem jako zadanie średnio trudne. Zawsze, jeżeli zadanie dotyczy kalendarza, to warto zastanowić się, czy nie poświęcić minuty dłużej i rzeczywiście rozrysować ten fragment kalendarza, o który pytają. Jest to po prostu forma bezpieczniejsza wykonywania tych zadań, powoli, ale do celu. I przechodząc do treści, na pływalni w marcu obowiązywała promocja. Jesteśmy w miesiącu marcu. Jednorazowe wejście na pływalnię dziewięć złotych, ale promocja co czwarte wejście gratis. Wojtek był w marcu codziennie. Jeden raz na pływalni wykorzystał wszystkie ulgi promocyjne, czyli musimy przeliczyć, ile razy udało mu się skorzystać z tej promocji. Ile kosztowało go korzystanie z pływalni w marcu? Zapisz obliczenie. I tak jak powiedziałem, można to zrobić rozpisując ten kalendarz i ja zrobię to w ten sposób. Za chwilkę też pokażę Wam drugą metodę, ale zalecam, jest bezpieczniej, odrobinę dłużej, ale skuteczniej i pewniej rozrysować cały kalendarz. W tym wypadku mamy do czynienia z marcem, musimy wiedzieć, ile poszczególne miesiące mają dni. Marzec ma ich trzydzieści jeden, więc mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i idziemy tak dalej. Zwróćcie uwagę, że nie jest tutaj istotne, czy w tym momencie to jest któryś konkretny dzień tygodnia, czy zaczyna się od poniedziałku, czy zaczyna się od innego dnia. Na to nie zwracamy tutaj uwagi. Liczy się tylko pełna trzydziestojednodniowa ilość tych dni. Więc tego nie musimy zaznaczać. Już pomalutku kończę i teraz zastanów się przy okazji, korzystając z tego czasu, co my tu możemy z tym dalej zrobić. Czyli za trzy dni tak naprawdę on płaci, a za czwarty dzień wchodzi za darmo. Więc przeliczmy, ile takich pakietów trzydniowych płatnych ma. Pierwsze trzy dni płaci, potem ma czwarty dzień, który jest za darmo, więc go wykreślamy. Za ten dzień nie zapłacił. Kolejne trzy dni płaci, czwarty dzień nie płaci. Kolejne trzy dni i tak dalej, aż określimy w ten sposób cały kalendarz. Zobaczcie, ile takich pakietów trzydniowych nam wyjdzie w tym wypadku. Tu nie płacił, Tutaj również i ostatnie trzy dni. Tak więc takich pakietów trzydniowych, w których musiał zapłacić, mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem razy trzy, czyli mamy dwadzieścia cztery dni, za które musiał zapłacić. Każdy z tych dni kosztował go dziewięć złotych, a więc mamy dwadzieścia cztery razy dziewięć, bo każdy dzień po dziewięć złotych. cztery razy dziewięć mamy trzydzieści sześć, trójka wędruje dalej, dwa razy dziewięć osiemnaście, plus trzy dwieście szesnaście złotych. Tyle mamy w odpowiedzi do zaznaczenia, tyle zapłacił za cały miesiąc. Natomiast druga metoda, czyli gdybyśmy nie chcieli tego rozpisywać na zasadzie całego kalendarza, to możemy to zrobić troszeczkę skrótowo. Czyli skoro cały marzec miał trzydzieści jeden dni, a on ma co czwarte wejście gratis, to możemy określić najpierw, ile takich darmowych wejść rzeczywiście zrealizował. Czyli jeżeli trzydzieści jeden podzielimy na cztery, bo co czwarte wejście jest gratis, dlatego dzielę na cztery, yy, okazuje się, że wychodzi nam, no właśnie, sprawdźmy, trzydzieści jeden podzielić na cztery, to moglibyśmy próbować pisemnie, ale tutaj nic nam nie wyjdzie, to jest za małe, więc musimy przeliczyć to ręcznie. cztery razy siedem to jest dwadzieścia osiem, to jest najbliższa możliwa liczba całkowita, ponieważ kolejne cztery razy osiem wpadamy już w trzydzieści dwa, więc to będzie trzydzieści jeden, czyli siedem przecinek coś. Ale pełnych takich czterodniowych promocji uzyskał siedem. I sprawdźmy, czy to się zgadza z naszym kalendarzem. Mieliśmy jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą i rzeczywiście siódmą wejściówkę gratis. Czyli rzeczywiście za darmo miał siedem dni. W takim razie trzydzieści jeden dni odjąć tych siedem darmowych, zostają nam dwadzieścia cztery dni, za które zapłacił i rzeczywiście tyle nam wyszło. I ciąg dalszy już jest niezmienny, czyli wykonujemy działanie pisemne. Więc zamiast rysowania kalendarza możemy rzeczywiście wykonać to działanie dzielenia, ale trzeba tutaj na tyle się już orientować, że ten ułamek nam wychodzi, zaokrąglamy w dół, bo my chcemy mieć pełną liczbę takich zdarzeń, a nie zaokrąglamy tutaj w górę. Dlatego to może sprawiać troszeczkę więcej trudności, bezpieczniej rozpisać kalendarz. Przechodzimy do moich zapisów do rozwiązywania tych zadań. W zadaniach jednopunktowych, czyli tych testowych, zawsze staram się przedstawić zadania analogiczne przygotowane przeze mnie na podstawie tych, które rozwiązujemy w arkuszu, po to, aby ten materiał utrwalić. Natomiast w zadaniach otwartych jest to już troszeczkę bardziej złożone. Te zadania są specjalnie przygotowywane, dlatego byłoby to dla mnie rzeczywiście już trudniejsze.
Dlatego jeżeli będzie możliwość i okazja i uznam, że warto coś powtórzyć w danym zadaniu, to jak najbardziej będziemy to robić. I w tym wypadku warto zwrócić uwagę na kwestię kalendarza. Pierwsze pytanie, które się nasuwa, to ile dni mają poszczególne miesiące. Tutaj warto o tym pamiętać, co się w zadaniach często przydaje, chociażby w powyższym dziewiętnastym, czyli jeżeli mamy styczeń, mamy dni trzydzieści jeden. Potem mamy luty, o lutym za chwilę również dni dwadzieścia osiem. Potem mamy marzec, znowu dni trzydzieści jeden, potem mamy kwiecień, czyli trzydzieści, maj trzydzieści jeden, czerwiec trzydzieści i potem mamy dwa miesiące wakacyjne. Tutaj łatwo skojarz, wakacje, to jest ukłon w waszą stronę jako uczniów. Mamy dwa miesiące pod rząd po trzydzieści jeden dni, więc w tym momencie jesteśmy tutaj już w sierpniu. Potem wrzesień już mamy trzydzieści, październik trzydzieści jeden, listopad trzydzieści i grudzień znowu trzydzieści jeden. Teraz ile dni ma luty? Bardzo ważna, zagadkowa też kwestia, ponieważ normalnie luty ma tych dni dwadzieścia osiem, przed chwilą to zapisaliśmy, ale zdarza się raz na cztery lata tak zwany rok przestępny, o, co, o czym też chciałem porozmawiać za chwilę, czyli raz na cztery lata luty ma tych dni o jeden więcej, czyli wypada nam dwadzieścia dziewięć. Od kiedy i kiedy takie lute się nam trafiają? Najlepiej liczyć od roku dwutysięcznego. Czyli jeżeli mamy rok dwutysięczny i to był luty, który miał dwadzieścia dziewięć dni, to teraz za każdym razem, jeżeli będziemy dodawać cztery lata, będziemy uzyskiwali rok przestępny, więc od razu omawiamy pytanie trzecie. Czyli łatwo zwrócić uwagę, mamy rok dwa tysiące czwarty, potem mieliśmy dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące dwudziesty i uwaga, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak się cofniesz w kalendarzu, z pewnością zobaczysz, że rzeczywiście luty w tym roku naszym miał tych dni dwadzieścia dziewięć. Dokładnie w ten sam sposób możemy cofać się do tyłu, czyli że będziemy odejmować cztery lata wstecz, też będziemy uzyskiwać roczniki przestępne, czyli to takie, w którym rok ma nie trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tak jak normalnie, tylko w roku przestępnym ma, uwaga, trzysta sześćdziesiąt sześć dni. Bardzo ważne, tak samo mogą pytać właśnie o luty, takie zadanie, które mamy w dziewiętnastym. Gdyby to napisali luty roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, to dni pod uwagę musielibyśmy wziąć dwadzieścia dziewięć. Także uwaga, zwracajmy na to szczególną uwagę. Zadanie numer dwadzieścia. Pierwsze zadanie za trzy punkty w tym arkuszu, więc rzeczywiście jest spora pula do zebrania. Zadanie moim zdaniem już bardzo trudne ze względu na samą treść. Mamy zadanie z treścią i bardzo trudno jest moim zdaniem odnaleźć się, wiedzieć, co w tym zrobić. Jak je rozpiszemy, podejrzewam, że będzie dużo łatwiejsze.
I tak, przechodząc do treści, trener chce zamówić dwadzieścia pięć nowych piłek do tenisa. Piłki wybranej firmy sprzedawane są w opakowaniach po trzy sztuki albo po cztery sztuki. Warto sobie zawsze podkreślać te informacje istotne. Czyli dwadzieścia pięć piłek pakowane po trzy lub cztery. Ile opakowań każdego rodzaju powinien zamówić trener, aby mieć dokładnie dwadzieścia pięć nowych piłek? Podaj wszystkie możliwości, więc prawdopodobnie jest ich więcej niż jedna. Zapisz rozwiązanie. Przeanalizuj, jeszcze raz przeczytaj, spróbuj zrobić je samodzielnie i dopiero potem odtwórz dalej film, a ja naturalnie przechodzę już do rozwiązania. Moim zdaniem najprościej, żeby to rozwiązać, rozpiszmy sobie wielokrotności podanych opakowań, ponieważ nie możemy kupić pół opakowania, tylko jedno, dwa lub trzy i tak dalej. Czyli wiadomo, że te ilości piłek będą wielokrotnościami trójki jako opakowanie w trójpaku i w czteropaku. Więc mamy tak, możliwości trzy to jest jedno opakowanie, sześć to są dwa opakowania, dziewięć, trzy i tak dalej. Rozpiszmy sobie takie, taką ilość opakowań do maksymalnie blis-, bliskiej dwudziestu pięciu sztuk tych piłeczek, więc będziemy mieli piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden oraz dwadzieścia cztery. Jednocześnie w przypadku piłek pakowanych po cztery mamy tak, jedno opakowanie da nam cztery piłki, dwa opakowania to już będzie osiem, trzy to będzie dwanaście i tak dalej. Też dojdźmy aż do najbliższej, obie akurat składają się na dwadzieścia cztery. I teraz przeanalizujmy, jakby to mogło wyglądać, jeżeli mielibyśmy pobrać odpowiednią ilość opakowań, e, piłek po trzy i po cztery sztuki, tak aby łącznie nam wyszło dwadzieścia pięć piłek. Jeżeli byśmy spróbowali wziąć pierwsze opakowanie, które ma trzy piłki, to ile opakowań drugich? No nie da się, nie dobierzemy tak, żeby coś tu nam dawało razem dwadzieścia pięć. Czyli na przykład trzy dodać dwadzieścia daje nam dwadzieścia trzy, a nie dwadzieścia pięć. trzy dodać dwadzieścia cztery z tej strony, no to już dwadzieścia siedem, więc trójka niestety nam odpada. Szóstka, sprawdzamy, tu było osiemnaście, sześć plus szesnaście, byśmy mieli dwadzieścia dwa, tutaj dwadzieścia sześć, przekroczone. Idziemy dziewiątka, dziewięć plus dwanaście na przykład to jest dwadzieścia jeden, to nie, o, ale tutaj już nam się składa. Czyli możemy kupić dziewięć piłek pakowanych po trzy i szesnaście piłek pakowanych po i szesnaście piłek popakowanych tak po cztery. Czyli mielibyśmy trzy opakowania po trzy sztuki oraz cztery opakowania po cztery sztuki. Wtedy mamy dziewięć piłek i szesnaście piłek, razem dwadzieścia pięć. To jest pierwsza możliwość. Sprawdzamy dalej, bo napisali wszystkie możliwości, więc prawdopodobnie jest ich więcej. Dwunastka, z czym by mogła się połączyć? Jeżeli z szesnastką, no to niemożliwe, bo już szesnastkę wykorzystaliśmy, to by było nielogiczne, jakby dwie liczby różne dodawane do jednej dawały taki sam wynik, a następne jest już za duże. Wcześniej jak mamy dwanaście plus dwanaście, dwadzieścia cztery, nie pasuje. Piętnastka też nam nie pasuje. Tu mamy trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, a tutaj dwadzieścia trzy, osiemnaście plus cztery, dwadzieścia dwa, osiemnaście plus osiem, dwadzieścia sześć, więc też nam nie pasuje. dwadzieścia jeden plus cztery jak najbardziej, więc mamy już drugi zestaw. Suma daje nam też dwadzieścia pięć. Więc druga odpowiedź, ile mamy tych opakowań? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No bo siedem razy trzy. Czyli w tym wypadku mielibyśmy tych piłek siedem opakowań po trzy sztuki i jedno opakowanie po cztery sztuki. To nam daje dwa, razem dwadzieścia jeden piłek, tutaj cztery piłki, razem dwadzieścia pięć piłek. I jeszcze sprawdźmy, czy znowu coś da się zrobić z dwudziestką czwórką. Nie da się nic zrobić, dwadzieścia cztery, nie ma tutaj możliwości połączenia. Więc mamy dwa rozwiązania, dwie możliwości, w ten sposób możemy to rozpisać i zadanie mamy zaliczone. Zaczynamy zadanie numer dwadzieścia jeden. Dla pocieszenia jest to zadanie przedostatnie, nie tylko w tym filmiku, ale ogólnie już w całym arkuszu. Zadanie za trzy punkty zakwalifikowałem jako średnio trudne. No to zaczynamy. Prostokątny pasek papieru o wymiarach dwanaście na dwa centymetry jest z jednej strony biały, a z drugiej szary. Więc najpierw narysujmy sobie ten pasek, jak on mógł wyglądać wyjściowo. Mieliśmy pasek dwanaście centymetrów długi na dwa centymetry szeroki. Ten pasek złożono w sposób pokazany na rysunku, czyli tak naprawdę zagięto go z tej strony od dołu do tamtej strony. Pole widocznej szarej części paska jest równe osiem centymetrów kwadratowych. Jakie jest pole białego paska? No i zastanówmy się. Zadanie za trzy punkty wymaga rzeczywiście przemyślenia, rozpisania, więc spróbuj zrobić to samodzielnie. Zatrzymaj filmik w tym momencie, a ja naturalnie przechodzę już do rozwiązania. Pierwsze, co możemy zrobić, patrząc na nasz pasek na początku, możemy policzyć jego pole jako całego prostokąta, czyli mamy wzór A razy B, w naszym wypadku dwa centymetry razy dwanaście centymetrów, mamy dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Skoro szary pasek ma osiem, cały miał dwadzieścia cztery, więc najprościej w świecie byłoby te liczby od siebie odjąć, czyli teoretycznie wyszłoby nam, że ten biały pasek, który tutaj ma kształt trapeza prostokątnego, miałby szesnaście centymetrów kwadratowych. Nic bardziej mylnego, tym bardziej zadanie za trzy punkty, nie dajmy się zwieść tak prostym, yy, kuszącym rozwiązaniem. Co byłoby tutaj błędnego? Nie wzięliśmy pod uwagę miejsca zagięcia tego paska. Zwróć uwagę, że tu w zagięciu mamy, prost, mamy trójkąt prostokątny, który również zagina się w od tyłu, jakby od spodu, przez co ten trójkąt występuje dwukrotnie. Gdybyśmy chcieli rozrysować ten pasek znowu tutaj na prosto, to mamy tutaj szary odcinek, który ma osiem centymetrów kwadratowych i tu mielibyśmy ten nasz trapez, który jest niewiadomy. A co z tym elementem? Nie pasuje, gdzieś go zabrakło na tym rysunku. On jest właśnie zagięty od dołu, on się zagina w tym samym miejscu tutaj. Dlatego musimy to wziąć również pod uwagę. Jeżeli nasz pasek szary ma osiem centymetrów kwadratowych i tutaj ma szerokość dwóch centymetrów, to po pierwsze wiemy, że jego długość w tym miejscu wynosi cztery centymetry, to tak przy okazji, bo dwa razy cztery da nam osiem, ale dla nas jest najistotniejsza kwestia tego trójkąta. Jeżeli mamy ten trójkąt prostokątny, to on tutaj również ma dwa centymetry. To jest ta szerokość od szarego paska, a na dole jego podstawa również ma dwa centymetry, bo to jest ta sama szerokość od białego paska. Więc możemy policzyć jego pole ze zwykłego wzoru na pole trójkąta, czyli A razy H na dwa, przy czym A i H to są nasze przyprostokątne przy kącie prostym, więc mamy dwa razy dwa na dwa, jedna para dwójek nam się skróci, zostają nam dwa centymetry kwadratowe. Takie pole ma jeden ten trójkąt prostokątny, więc tutaj mamy dwa centymetry kwadratowe, a że mamy dwa takie trójkąty, bo drugi nam się właśnie schował, zaginając pod spód, to tu również mamy dwa centymetry kwadratowe. I teraz już na zasadzie samego dodawania widzimy, mam nadzieję to na rysunku, mamy osiem centymetrów kwadratowych, dodać dwa, dodać, przepraszam, dwa centymetry kwadratowe, dodać kolejne dwa centymetry kwadratowe, razem mamy dwanaście centymetrów kwadratowych i teraz nasz szukany pasek będzie różnicą między całym paskiem, czyli dwadzieścia cztery centymetry, odjąć dwanaście centymetrów kwadratowych, a więc zostaje nam dwanaście centymetrów kwadratowych na ten mały pasek tutaj, w tym miejscu. A że oni nas pytają, jakie jest pole części białego paska, to ten biały składa się rzeczywiście z tego prostokąta oraz z tego jednego trójkąta, więc pasek, o który nas pytają, ma znowu dwanaście centymetrów kwadratowych dodać jedne dwa centymetry kwadratowe. Więc ten trapez prostokątny tak naprawdę ma czternaście centymetrów kwadratowych. Tutaj trzeba pamiętać o tym ostatnim etapie. I ostatnie zadanie na dziś i zgodnie z powiedzeniem ostatnie w tym arkuszu. Zadanie numer dwadzieścia cztery, spójrz, zwróć uwagę, aż cztery punkty. Zadanie nadal sklasyfikowałem jako średnio trudne, ponieważ mimo wszystko jak za cztery punkty to nie jest to poziom najwyższy moim zdaniem. Co do treści, w wypożyczalni gierka za wypożyczenie gry planszowej trzeba zapłacić osiem złotych za trzy dni i dodatkowo po dwa pięćdziesiąt za każdy kolejny dzień wypożyczenia. Więc zacznijmy od pierwszego zdania, wyciągamy już informację na tym etapie, czyli pierwsza wypożyczalnia, trzy dni płacimy osiem złotych plus dwa pięćdziesiąt za każdy dzień. Idziemy drugie zdanie. Natomiast w wypożyczalni planszówka płaci się dwanaście złotych za trzy dni i po dwa złote za każdy kolejny dzień. Więc druga wypożyczalnia rzeczywiście ten początek ma droższy, czyli za te same trzy dni płacimy dwanaście złotych, ale potem za każdy kolejny dzień dopłacamy dwa złote, czyli już troszeczkę mniej niż w pierwszym. Przy jakiej liczbie dni, podkreślamy to, o co pytają, koszty wypożyczenia tej gry w jednej i w drugiej wypożyczalni są jednakowe? Zapisz obliczenia. I standardowo proponuję: zatrzymaj, przeczytaj, przeanalizuj, spróbuj samodzielnie, a potem odtwórz, a ja przechodzę do rozwiązania. Moim zdaniem najlepiej jest to zrobić w formie tabeli, czyli rozpiszemy sobie pierwszą oraz drugą wypożyczalnię i będziemy stopniowo rozpatrywali koszty przy wypożyczeniu gry na kolejne dni, aż dojdziemy do wspólnej wartości. Czyli tutaj zrobimy sobie jeszcze dni i tak, przy trzech dniach pierwsza wypożyczalnia kosztuje nas osiem złotych, druga dwanaście. Jeżeli zrobimy już na cztery dni, to do pierwszej musimy dodać dwa pięćdziesiąt, czyli mamy dziesięć pięćdziesiąt, a do drugiej dodajemy dwa złote, czyli mamy czternaście. Jeżeli rozumiesz ten mechanizm, to rozpisujemy go tak cały czas, aż te dwie kwoty nam po prostu się zrównają. Przy pięciu dniach dodamy dwa pięćdziesiąt, czyli będziemy mieli trzynaście złotych, a tutaj dwa złote, czyli szesnaście złotych. Idziemy dalej. Przy sześciu dniach dwa pięćdziesiąt, czyli piętnaście pięćdziesiąt, tu dwa złote, czyli osiemnaście. Idziemy dalej. Przy siódmym dniu zwróć uwagę, że przy dniach parzystych w pierwszej wypożyczalni wychodzą nam liczby niecałkowite, mamy pięćdziesiąt groszy, więc na pewno to nie będą dni parzyste, bo w drugiej wypożyczalni mamy zawsze liczbę naturalną, mamy, bo dodajemy pełne dwa złote. Więc na pewno będziemy gdzieś bazowali, szukali dnia nieparzystego. Ale zobaczmy, czy to będzie siódmy dzień, czy dalej. Tutaj jak dodamy kolejne dwa pięćdziesiąt, wyjdzie nam osiemnaście złotych, ale tutaj już dwadzieścia. I na przykład przy dniu piątym mieliśmy różnicę trzech dni, a przy dniu siódmym już ta różnica wynosi tylko dwa złote. Tu mieliśmy trzy złote, tu dwa. Ósemka, ósmy dzień, jak dodamy, mamy dwadzieścia pięćdziesiąt, a tutaj dwadzieścia dwa. Dziewiąty dzień, tutaj będziemy mieli już dwadzieścia trzy złote, tutaj dwadzieścia cztery. Przy dziewiątym dniu ta różnica już wynosi tylko jeden złoty, więc jesteśmy coraz bliżej. Dziesiątka, przy dziesiątce będziemy mieli dwadzieścia pięć pięćdziesiąt, a tutaj dwadzieścia sześć.
I kolejny jedenasty, być może to już tu. Jak dodamy dwa pięćdziesiąt, będzie dwadzieścia sześć plus dwa, dwadzieścia osiem i mamy to rzeczywiście tutaj również dwadzieścia osiem. Nasze koszty się wyrównały. Więc przy jakiej liczbie dni koszty wypożyczenia? Przy jedenastym dniu. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. I to by było w zasadzie na tyle, nie tylko w tym filmie, ale w całej tej serii. Cały arkusz próbny C K E dwa tysiące siedemnaście podzieliłem na cykl ośmiu filmików, z czego to był właśnie ostatni. Mam nadzieję, że zadania są zrozumiałe. Zachęcam do przeanalizowania powtórnego oraz do subskrybowania kanału, do łapki w górę i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnych arkuszach. Trzymajcie się, dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia.